Katarzyna Pakosinska zabrala 18-letnia córkę do Dzien Dobry chce isc w slady znanej mamy, zdjęcia. Katarzyna Pakosinska kojarzy się opinii publicznej z wyjątkowym poczuciem humoru i zarazliwym, donosnym smiechem. 50-latka dala się poznać szerszej publice pod koniec lat 90. Gdy wraz z kolegami ze studiów zalozyla kabaret Moralnego Niepokoju. Zgrana formacja przez lata bawila Polaków do lez. A gdy w 2011 roku Katarzyna pożegnała się z grupa, wiele osób nie kryło zaskoczenia. Pakosinska odnalazła się wtedy jako dziennikarka i artystka kabaretowa w mediach publicznych. Lecz po jakimś czasie TVP i Polskie Radio podziękowali jej za współpracę. Obecnie Katarzyna trudni się przede wszystkim gra w teatrze, co kilka lat wydaje też własne książki. Sporo poświęca w nich swojej największej pasji, czyli zamilowaniu do Gruzji. Fascynacja krajem i jego kultura ma również swoje odniesienie w jej życiu prywatnym. Katarzyna kilka lat temu poślubiła Gruzina Iraklima Basilaszwilim. Wcześniej była żona niejakiego Tomasza, a owocem ich związku jest 18-letnia dziś Maja Antonina. Dalsza część artykułu pod materiałem wideo. W sobotę Katarzyna Pakosinska zjawiła się w Dzien Dobry TVN, gdzie opowiedziała nieco na temat zobowiązań zawodowych i rodzinnych perypetii. W rozmowie towarzyszyła jej córka Maja Antonia, która zdradziła, że chce iść w ślady znanej mamy i występować w blasku reflektorów. 18-latka twierdzi, że jest przygotowana do pracy w mediach, gdyż od dziecka towarzyszyła Katarzynie podczas zawodowych zmagań. Swoim nastawieniem zaskoczyła sama Pakosinska, która wielokrotnie mówiła jej o ciemnych stronach zawodu. Tak wygląda córka Katarzyny Pakosińskiej. 18-latka podbija TikToka, zdjęcia. Jest to dosyć spore zaskoczenie, ponieważ przez całe nasze bycie razem tworzyłam taka historię. Że to nie jest łatwy zawód i Maja wiedziała, że jednak bycie na scenie wiąże się nie tylko z wytuszowana rzesa. Piękna suknia i światlami rampy. Tylko widziała, że matka jest niedospana, że jest niedojedzona, że jest zaganiana, że nie ma wolnego wtedy, kiedy powinno być to wolne, zaznaczyła Pakosinska. To wszystko pokazało mi plusy i minusy tego zawodu i nie mam takiego koloryzowanego obrazu tego wszystkiego. Dlatego, myślę, jestem taka pewna, że chcę to robić, bo wiem mniej więcej, o co chodzi, dodała 18-letnia Maja. Bedaca ogromna fanka Taylor Swift Maja zdradziła Marcinowi Prokopowi i Dorocie Wellman, jak jej pewna siebie i rozesmiana mama zachowuje się za kulisami swoich występów. Wiadomo, zawsze po występie jest zmęczenie, nie można oczekiwać od mamy, że wróci w występu i dalej będzie rozbawiać wszystkich wokół.
Ale też to nigdy nie jest tak, że chodzi jakaś wściekla. Do mamy przed premiera najlepiej nie podchodzić. 2 metry odstępu i nie odzywać się, oznajmila Maja. Wizyta w telewizji śniadaniowej była też okazja do podzielenia się rodzinnymi anegdotami, którym w zabawny sposób zaserwowała widzom Pakosińska. Maję wzięłam pierwszy raz na występ z moralnym niepokojem i miała siedzieć za kulisami na małym krzesełku za kotara i mówię, oglądaj sobie. Słuchaj tekstu, to esa piękne teksty. Ale jakoś tak w trakcie drogi wynikła rozmowa na temat wulgaryzmów. Za dziewczynce na przykład nie wypada powiedzieć słowa DPA. Lepiej powiedzieć, tylek. Pupa, żeby było delikatnie. I Maja na tym krzesełku usiadła sobie za kulisami i ja zaczęłam śpiewać piosenkę i tak śpiewam i wiem, jaki jest kolejny wers. Za ta miłość. A ona miała jego w depie. I już wiem, że tego nie zamienię i widzę, a Maja taki banan na twarzy, wspominała Katarzyna. Zobaczcie, jak Pakosińska i jej 18-letnia córka prezentowali się przed studiem DDTVN.